Cześć, tu Ania ze Szkoły Księgowości, a dzisiejszy nasz temat to data powstania przychodów podatku C I T, czyli podatku dochodowym od osób prawnych. Generalnie zgodnie z tymi przepisami za przychody uważa się należne przychody, czyli <laughs> można powiedzieć użyte jest dwa razy to samo słowo, choćby nie zostały jeszcze faktycznie otrzymane, ale po wyłączeniu wartości zwróconych towarów, udzielonych bonifikat i skont, czyli na przykład rabatów. E, ważne, że przychody w walutach obcych przeliczamy obowiązkowo na złote polskie i stosujemy tutaj kurs e, średni Narodowego Banku Polskiego z ostatniego dnia roboczego, który poprzedza dzień uzyskania przychodu, czyli właśnie będzie nam potrzebna data, kiedy ten przychód będzie, w jakiej dacie będzie uznany za uzyskany przez nas. Analizując dalej przepisy, znajdziemy taką informację, że datę powstania przychodu uznaje się dzień wydania rzeczy, zbycia prawa majątkowego, wykonania usługi albo częściowego wykonania usługi, ale uwaga, nie później niż dzień wystawienia faktury, czyli jeśli wystawimy fakturę zanim wydaliśmy towar, to już powstanie nam obowiązek podatkowy i nie później niż uregulowa- dzień uregulowania należności. Nie chodzi tu absolutnie o zaliczkę, tylko o sytuację, że klient nam już zapłacił, ta kwota nie podlega już zwrotowi, czyli można jest powiedzieć, że jest definitywna i wówczas, jeśli właśnie zapłacił nam przed dostawą, przed wyświadczeniem usługi, to również powstanie nam przychód do opodatkowania w podatku C I T. I teraz omówmy sobie przykład. Załóżmy, że wykonaliśmy usługę piątego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, a wystawiliśmy fakturę dwudziestego ósmego lipca, czyli wcześniej niż wykonaliśmy usługę. Tutaj obowiązek podatkowy w podatku C I T powstanie właśnie w dacie wystawienia faktury, czyli dwudziestego ósmego lipca. I kolejny przykład. Załóżmy, że wykonaliśmy usługę trzydziestego pierwszego sierpnia, wystawiliśmy fakturę piątego września. Tutaj, co było pierwsze? No, wy-, wykonanie tej usługi, wyświadczenie tej usługi. W związku z powyższym przychód powstanie trzydziestego pierwszego sierpnia. Czasami mamy takie usługi świadczone w okresach rozliczeniowych, e, gdzie określamy, jaki mamy okres rozliczeniowy i tutaj ten przychód, e, powstaje właśnie w ostatnim dniu okresu rozliczeniowego, który jest określony w umowie, ale nie rzadziej niż raz w roku. I przykładowo, gdybyśmy mieli umowę najmu od dziesiątego października i na dwa lata załóżmy, okres rozliczeniowy dwuletni, nawet możemy mieć na czas nieokreślony, ale okres rozliczeniowy daliśmy sobie dwuletni, możemy, no prawnie możemy. Tyle, że Powstanie nam przychód w podatku C I T ostatniego dnia roku, każdego roku, czyli pierwszy taki przychód to trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego rok. Oczywiście w proporcji do tego okresu, czyli będzie to od dziesiątego października do trzydziestego pierwszego grudnia i w tym, e, em, w tej proporcji powstanie nam przychód w zakresie podatku C I T. Mamy też grupę takich przychodów, które, e, jakby osiągamy, można powiedzieć, zgodnie z przepisami podatku C I T, czyli datą, którą musimy je opodatkować, to jest data ich otrzymania, zapłaty, czyli zapłacono nam na przykład karę, zapłacono nam jakieś odszkodowanie, zapłacono nam odsetki i dopiero wtedy powstaje przychód do opodatkowania. No i kolejny przykład, gdybyśmy, załóżmy, wystawili notę odsetkową naszemu kontrahentowi, data wystawienia osiemnastego września, to jeszcze w tej dacie nie powstanie nam przychód podatkowy, nie mi-, nie mylić z przychodem bilansowym, e, tylko powstanie w dacie otrzymania odsetek. Tutaj było to trzydziestego września, więc przychód powstanie trzydziestego września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku z tytułu otrzymania odsetek od kontrahenta. Dziękuję za dziś. Przy okazji chciałam Cię zaprosić na wielką konferencję księgowych, która odbędzie się na żywo w Krakowie, e, w dniach dwudziestego siódmego dwudziestego ósmego września. Spotkajmy się tam, aby porozmawiać o podatkach, księgowości i prowadzeniu biura. Całą agendę znajdziesz poniżej w opisie i pamiętaj, że do drugiego sierpnia ceny za bilet na konferencję są najniższe. Do zobaczenia!